Ah. Yahoo!
Oh, ho, ho. Wow.
Oh.
Wow, jak tu wietrznie! Milo, Mitch, trzymajcie się!
Oh.
O nie!
Hehe.
Ha? A gdzie podziała się Mia?
Lili Mali Babu. Oje.
Hmm, nigdzie jej nie widać. Zobaczmy, czy znajdzie ją Maverick.
Hmm. Ah.
O. O.
Ups, przepraszamy, Maverick, ale Mia gdzieś zaginęła.
O.
Pomożesz nam ją znaleźć?
Hmm. Ha.
Ruszajmy na poszukiwania.
Hey, mama. Minama.
Ha.
Yeah.
Oh, yeah.
Wow, niezłe hamowanie.
Nana mama. Mana manomo.
Chłopaki, Mia gdzieś zaginęła. Pomożecie w poszukiwaniach? Mia, Milo i Mitch latali latawcami, kiedy nagle zerwał się wielki wiatr i wtedy gdzieś zniknęła.
Uh-huh.
Ha ha. Yeah. Oh.
A niech mnie, ale dzisiaj mamy wichurę.
Hey, malamu.
Oh.
Mana nam na mana manomo.
Powinniśmy się rozdzielić, w ten sposób znajdziemy ją szybciej.
Yeah.
Oh.
Może poleciała do lasu?
Hmm?
A co to takiego?
Uh-uh.
Hmm, to jakieś śmigło.
Huh?
A co to za dziwny dźwięk?
Oh.
Hej, zobaczcie, tam jest Mia. Pewnie porwał ją wiatr. Mia, utknęłaś na tym drzewie? O nie!
Oh. Huh?
Hej, nie śmiejcie się!
Uh-huh.
Haha, mówiłem, żebyście się nie śmiali.
Hmm.
Oh.
Szybko, jedźcie po resztę. Musimy pomóc Mii zejść z tego drzewa.
Yo.
No, nareszcie wszyscy. Jak uratujemy Mię?
Eh? Hey. Na ma ma.
Oh.
Hey.
Dobry pomysł, po prostu ją strząchniemy. Wow, nieźle ci to idzie. Tak, jest już wolna. Czy coś nie tak?
Huh?
Ach, widzę, twój latawiec też utknął na tym drzewie. Dobra myśl, Mo.
Ah.
Świetnie!
<laughs>
Miłej zabawy, przyjaciele. Tylko trzymajcie mocno te latawce.
Ha ha.
Ciekawe, jaka przygoda czeka nas w następnym odcinku. Hej, chłopaki.
Ha ha. Yeah. Uh-huh.
Co porabiacie? Wow, to gigantyczny dinozaur! Dobra robota, chłopaki. Co się dzieje? O nie! Mike, uważaj! Szybko, zawiadommy Mavericka.
Maverick, szybko! Majka chce pożreć gigantyczny dinozaur! Mo i Mike budowali wielkiego dinozaura z siana, kiedy dinozaur nagle spadł na Majka.
Mama ma.
Pomoc z powietrza?
Da.
Masz rację, Maverick, znajdźmy Mię!
Hey. Ha ha. Oh.
Co tu się stało? Hej, Max, powiedz nam! Walka na poduszki z pierzem? Haha! Mia się z tobą bawiła?
Eh?
Haha, tylko mi nie mów, że to jest Mia! Haha, okej. Maverick, powinniśmy jechać, nie sądzisz?
Iba?
Ha?
Uh.
Okej, Maverick. To świetny pomysł!
Mama, pada.
Dzieci, Maverick potrzebuje waszej pomocy, żeby zdobyć dmuchawę. Pomożecie mu mówiąc dmuchawa.
Banana.
Gotowi?
Banana.
Raz, dwa, trzy, dmuchawa!
Banana. Hey. Ah.
Okej, a teraz, żeby zdjąć te wszystkie pióra z Mii, musimy dmuchnąć. Nabierzcie powietrza w płuca i dmuchamy! Musimy dmuchnąć mocniej. Jesteście gotowi? Raz, dwa, trzy, dmuchamy!
Ah.
Powinniśmy dmuchać dłużej. Gotowi? Raz, dwa, trzy! Hej, Mia, jak dobrze cię widzieć! O! Ha, dobry pomysł, Max! Już jesteście czyści.
Mama, nama.
Masz rację, Maverick. Mia, potrzebujemy twojej pomocy na farmie. Dzieci, Maverick znowu potrzebuje waszej pomocy.
Amala.
Musi użyć dopalacza, a żeby to zrobić, musicie krzyknąć dopalacz!
Mm. Oh.
Trzy, dwa, jeden, dopalacz!
Przyjaciele, Maverick już tu jest. Mo, możesz już przestać. Wow, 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 już dobrze. To tylko Mike jest niecierpliwy.
Oh, ballon.
Haha, Mia, spokojnie. To tylko Mike próbuje się wydostać. Dalej, Mia, z całej siły.
Hey.
Oczywiście, musimy pracować jako zespół. Raz, dwa, trzy, wszyscy razem! Jeszcze trochę, już prawie się udało. Dobra robota, przyjaciele. Dzieci, już wiecie, co robić. Głęboki wdech. Raz, dwa, trzy. Ha, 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 do zobaczenia! Wow, a to co było? Cześć, dźwigi. Czemu rzucacie tymi belami siana? Cześć, Max. Może ty mi wyjaśnisz, co tutaj się wyprawia? Budujecie tor wyścigowy? Wow! Ach, teraz rozumiem. Organizujecie wielki wyścig miasta Monster Trucków. W takim razie powinniśmy się pospieszyć, zanim zajdzie słońce. Tak jest. O, o, nasze dźwigi chyba coś knują. Spokojnie, spokojnie, chłopaki. Uff, nieźle to złapałeś, Max. Naszymi dźwigami nigdy nie wiadomo. Chłopaki, zabawę zostawcie na później. Mamy cały tor do zbudowania. Jak groch o ścianę. Chłopaki? Milo? Mitch? Żyjecie? Maxowi jest bardzo przykro. Tak jest. Milo i Mitch mają gwiazdki w głowie. I obawiam się, że samemu nie dokończysz naszego toru. Zgadza się, powinniśmy zawiadomić Mavericka. My to zrobimy, a ty zaopiekuj się naszymi przyjaciółmi. Tak, oni z pewnością potrzebują odpocząć. Maverick? Wow! Wszyscy w naszym mieście wiedzą, że to ty jesteś najszybszy.
<laughs>
Aha, ty trenujesz do tego wielkiego wyścigu.
Chłopaki budowali tor na wielki wyścig. No i wtedy, hmm, powiedzmy, mieliśmy mały wypadek. Max sam nie zdoła dokończyć toru. Pomożesz mu? Cześć, Mia. Mia?
Hmm?
Ach, tu jesteś. Pewnie już nie możesz doczekać się dzisiejszego wyścigu.
Huh?
Mia, potrzebujemy twojej pomocy. Musimy dokończyć nasz tor wyścigowy. Max w pojedynkę nie zdoła tego zrobić.
Pati, para pa.
Co z Milem i Mitchem? Hmm, powiedzmy, że nie są teraz w formie.
Oh,
Tak jest, Maverick. Powinniśmy się już ruszyć.
Oh?
Czas działa na naszą niekorzyść. Już wam lepiej, moi przyjaciele? Hmm, nie czują się lepiej. Zobacz, Max, ktoś tu przyjechał.
Bra ba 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 ba.
A co z Milo i Mitchem? Cóż, dostali w głowę belką siana. Ale to był oczywiście wypadek, prawda, Max?
Ah.
Okej, chłopaki, bierzmy się do pracy. Mamy do zbudowania tor wyścigowy. Wspaniała praca zespołowa. Dalej, Maverick, już niewiele pozostało. Nareszcie. Widzę, że czujecie się znacznie lepiej. A jeśli chodzi o tor wyścigowy, voila, jest już gotowy. Też chcecie się ścigać? Hmm, jesteście tego pewni? Nie potrzeba wam więcej odpoczy... odpoczynku? Panie i panowie, nasz wielki wyścig zaraz się rozpocznie. Do biegu? Gotowi? Start! Hej, chłopaki! Chłopaki! Nie w tą stronę!
Miłego wyścigu, moi drodzy. Do zobaczenia wkrótce.
Mm. Oh?
Hej, chłopaki! Jesteście podekscytowani mistrzostwami świata?
Oh?
Mówisz, że możemy zorganizować mistrzostwa w naszym mieście?
Aha.
To świetny pomysł! Jestem pewien, że Milo i Mitch nam pomogą. Oni uwielbiają piłkę nożną.
Aha.
Hej, chłopaki, czy moglibyście nam pomóc? Maverick chce zbudować boisko do piłki nożnej.
Oh?
Tak, żeby nasze miasto mogło zorganizować mistrzostwa.
Ho ho ho.
Masz rację, te miejsce będzie idealne na nasze mistrzostwa.
Yay!
Okej, rozegramy trzy mecze. Maverick zagra z Malcolmem, a Max zmierzy się z Mike'iem. I w ten sposób zwycięzcy przejdą do finału. Jesteśmy gotowi?
Wow, wow, wow. Hmm. Yay!
Maverick zwyciężył w tym meczu. Wygląda na to, że to Max wygrał. Maverick? Max? Teraz wygracie w finale.
Hmm. Oh. Oh. Hmm. Oh? Mm. Wow.
Maverick, to było imponujące. Wygrałeś nasz turniej. Spisaliście się dzisiaj na medal. Dobrze się bawiliście?
Ah. Amalologo,
Nie ma nic lepszego jak wspólna gra z przyjaciółmi. Miłej gry, przyjaciele. Do zobaczenia w następnym odcinku.